Polska działka na Pacyfiku. Polskie bogactwa i ziemie poza Polską.
I się okazuje, że my jakby poza naszym krajem też mamy pewne surowce. Kupiliśmy na przykład działkę na Pacyfiku. O co chodzi?
Nie tyle kupiliśmy, co mamy w posiadaniu kontrakt na poszukiwanie, rozpoznawanie. To jest kontrakt trzydziestoletni, bo mówi pan o Pacyfiku, w strefie Clarion Clipperton, gdzie jest ogromne bogactwo rud tlenkowych, rud miedzi, ale także kobaltu, co dla nas bardzo istotne w sprawie, jeśli chodzi o elektromobilność.
To są...
No to są y, wartość brutto kopalin, które tam są zawarte. Brutto, możemy liczyć brutto, bo to się nie da y, powiedzieć netto, bo to są koszty i tak dalej różne. No to na co najmniej sto miliardów dolarów.
Witajcie! Polska od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku jest w posiadaniu działki pacyficznej w strefie Clarion Clipperton około trzy tysiące kilometrów na zachód od Meksyku. Jej wielkość wynosi około siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Dla porównania obszar Polski wynosi trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych, a Czech niecałe siedemdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów kwadratowych, więc teren ten jest naprawdę ogromny. Oczywiście należy dodać, że Polska nie jest jedynym dzierżawcą tego morskiego obszaru. Wyłączne prawo do eksploracji ma międzynarodowa organizacja Inter-Ocean Metal założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, której siedziba znajduje się w Szczecinie. Jest to wspólna inicjatywa z czasów P R L-u, kiedy nasz kraj wchodził jeszcze w skład tak zwanej Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. Była to organizacja zrzeszająca w większości państwa z bloku wschodniego podporządkowane Związkowi Radzieckiemu. Do tego oceanicznego projektu, nieco abstrakcyjnego jak na tamte czasy, w których to organizowano, dołączyła tylko część państw bloku wschodniego, czyli Polska, Czechy, Słowacja, Bułgaria, Kuba i Rosja. Te podwodne tereny kryją gigantyczne ilości manganu, niklu, cynku, miedzi, selanu, kadmu i kobaltu. Daje to ogromne możliwości produkcyjne, między innymi stali nierdzewnej, blach, kabli, drutów czy fotokomórek, ale i innych zaawansowanych technologii. Co ciekawe, złoża te dosłownie leżą na dnie, a po część z nich można by po prostu sięgnąć ręką.
Nodules just happen to sit there. I happen to have one in my pocket. Like golf balls on a, on a driving range. They literally lie unattached on the ocean floor.
Rzecz w tym, że są na głębokości od trzech i pół tysiąca do pięciu tysięcy metrów pod poziomem morza, gdzie ciśnienie jest nadzwyczaj zabójcze i ciężkie do okiełznania. Nie zmienia to postaci rzeczy, że Polacy prowadzili już tam badania razem z zespołem rosyjskich naukowców, a w planach są kolejne ekspedycje, które prawdopodobnie dojdą do skutku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. A warto się śpieszyć, ponieważ inne państwa też biorą udział w tym wyścigu.
We've been uh, subcontracted to classify, photograph, weigh and record all the nodules that are collected in the box core.
Strefa wydobycia Clarion Clipperton oddalona jest od Polski o około dwanaście i pół tysiąca kilometrów, przez co hipotetycznie lot samolotem, gdyby było tam lotnisko, trwałby około szesnaście godzin. Natomiast statkiem jest to mniej więcej dwadzieścia dni. I jak się okazuje, chociaż nigdy nie byliśmy potęgą kolonialną, tak w dzisiejszych czasach daleko poza granicami Polski dzierżawimy liczne pola surowcowe i ziemię w najróżniejszych częściach świata. Dlatego dziś przyjrzymy się dokładnie polskim bogactwom poza granicą Polski. Sprawdzimy, jak staliśmy się siódmym krajem na ziemi, który uzyskał dostęp do badań ryfów śródoceanicznych, w tym trzecim po Francji i Rosji państwem posiadającym także działkę na Atlantyku. Oprócz tego przyjrzymy się polskim inicjatywom wydobywczym na Morzu Północnym, Pakistanie i Chile oraz innym naszym wyjątkowym projektom daleko poza granicą Polski. Zatem zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, tak króciutko. Chciałbym wam mega podziękować za to, że bierzecie udział w mojej licytacji na WOŚP, gdzie sam osobiście do osoby, która wygra, dowiozę moją planszówkę i ramkę wybranego przez was miasta. Do końca licytacji pozostały tylko dwa dni. Pamiętajcie, że warto pomagać, bo dobro wraca. Link będziecie mieli w opisie. Natomiast co do moich planszówek, po tym jak wszystkie kilka tysięcy wykupiliście na święta, właśnie wróciły do mojego sklepu. Oczywiście mogą pojawiać się i znikać, ponieważ ciągle je składamy oraz produkujemy, ale przynajmniej już częściowo są dostępne. Link znajdziecie w opisie. Także jeśli lubicie gry geostrategiczne, gdzie sami możecie decydować o wojnach i losie świata, to planszówka jest zdecydowanie dla was. Na mojej stronie globalista kropka p l znajdziecie też drewniane, ozdobne ramki do domu, a za niedługo także inne produkty. W połowie lutego wychodzi moja długo wyczekiwana przez was gra mobilna multiplayer na iOS i Androida, więc róbcie już miejsce na telefonie. W wolnej chwili po newsy ze świata, w tym także z Ukrainy i z tego, co dla was robię, zapraszam na mojego Instagrama, który wyświetla wam się na ekranie oraz link jest w opisie. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje i już za chwilę spełni się moje kolejne marzenie, czyli pół miliona widzów. To już naprawdę niesamowicie dużo, za co serdecznie wam dziękuję. A teraz czas już na materiał. Początków historii naszej działki na Pacyfiku możemy upatrywać w niezwykle odważnej załodze badawczej okrętu O R P Kopernik, który powstał w latach siedemdziesiątych zeszłego wieku. Naukowcy przy dość ciężkich warunkach dopłynęli do Antarktydy, zbadali tamtejsze wody, a oprócz tego niemal przepłynęli cały świat wzdłuż i wszerz. Nikogo nie powinno więc dziwić, że Kopernik przysłużył się polskiej oraz międzynarodowej hydrografii i geofizyce. W zamian za te osiągnięcia wraz z kilkoma innymi państwami Otrzymaliśmy możliwość dzierżawy oceanicznego terytorium wielkości Czech w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Oczywiście za te tereny musieliśmy ponieść jakieś opłaty, jednak ta gra jest warta świeczki, ponieważ tak jak już słyszeliście na początku tego materiału, przy samej powierzchni dna oceanicznego według bezpiecznych szacunków leżą surowce warte ponad sto miliardów dolarów, czyli niemal jedną piątą całej naszej rocznej gospodarki. I choć szacuje się, że ich wydobycie z uwagi na głębokość jeszcze nie jest opłacalne, wiele ma się zmienić w następnych latach, bowiem powstają już ciekawe rozwiązania inżynieryjne mające takie wydobycie umożliwić w ciągu pięciu do dziesięciu lat. Zresztą posłuchajcie sami.
The basic picture of a deep sea mining operation, more specifically a nodule mining operation, will involve a surface operation vessel. From that will be deployed a collector vehicle that will be down at four thousand meters, and it will be tethered to the surface operation vessel. Mining of nodules will produce two different types of plumes. One is a sediment plume created by the vehicle removing the top ten to fifteen centimeters of the seabed. We call that a collector plume. It will drive around and pick up, uh, the nodules, and they'll be pumped back up a riser pipe to the surface vessel. And the second type of plume is a discharge plume, which is unwanted sediment that, uh, is brought up to the surface vessel. It is unwanted, unneeded, and so would be returned to the ocean.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku załoga O R P Kopernik skupiła się na bloku wydobywczym o powierzchni około pięciu i pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Stwierdzili wówczas, że każdy jeden metr kwadratowy tego terenu pokryty jest ponad trzynastoma kilogramami naturalnie powstających grudek rud metali, które zawierają aż trzydzieści trzy procent metali. To bardzo dużo jak na rudę, która dodatkowo jest niezwykle dobrej jakości. Procentowo przedstawia się to tak jak teraz widzicie. Pozyskanie tych surowców byłoby nadzwyczaj opłacalne, ponieważ stwarzałoby to prawdopodobnie szansę dla Polski na dostęp do tanich surowców potrzebnych do produkcji wysokich technologii. Gerald Barron, właściciel deepgreen, kanadyjskiego startupu, który planuje w najbliższych latach prowadzić wydobycie z głębin, tak komentuje to, co można znaleźć na dnie Clarion Clipperton.
The mining industry today uh, has the opposite problem. You know, the, the obvious mines were first discovered and, and exploited. And so now they're having to go deeper, they're having to go wider.
And the grades on terrestrial mining are really declining.
W lutym dwa tysiące osiemnastego roku Polska podpisała kontrakt z Międzynarodową Organizacją Dna Morskiego na poszukiwanie siarczanów polimetrycznych, czyli w tym miedzi, srebra, metali szlachetnych i pierwiastków ziem rzadkich na obszarze ryfu śródatlantyckiego. Na chwilę obecną nie ma jeszcze zgody M O D M, które jest bezpośrednio powiązane z O N Z na przemysłowe wydobycie z głębin oceanów, z uwagi na niepewność co do możliwych konsekwencji środowiskowych. Taka decyzja miała zapaść na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jednak z uwagi na pandemię i przesunięcia w obradach temat dalej wisi na wokandzie. Aczkolwiek z uwagi na wniosek Nauru, decyzja musi zapaść do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Popyt na sam kobalt może wzrosnąć ponad trzydziestokrotnie w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące czterdziestego, podnosząc jednocześnie ceny i czyniąc wydobycie na dnie morskim jeszcze bardziej dochodowym, nie mówiąc o innych surowcach. Najzabawniejszym faktem w tym jest to, że siedziba dumnie brzmiącej Międzynarodowej Organizacji Dna Morskiego znajduje się na Jamajce, w małym, nieco nadgryzionym duchem czasu szarym budynku, a od podejmowanych tam na Międzynarodowym Forum decyzji zależy prawdopodobnie nowa gałąź wielkiego biznesu i korporacji. Co ciekawe, Polska jest też trzecim po Francji i Rosji krajem na świecie posiadającym dodatkowo działkę na Atlantyku. Obszar objęty jest kontraktem i ma dziesięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Tereny te leżą na głębokości od tysiąca do dwóch tysięcy ośmiuset metrów wzdłuż osi grzbietu śródatlantyckiego w jego środkowej części. Geolodzy spodziewają się tam złóż miedzi, srebra, metali szlachetnych i pierwiastków ziem rzadkich. Paradoksalnie koncesję na piętnaście lat badań i później być może możliwości wydobywania uzyskaliśmy za śmieszną sumę dwóch i pół miliona złotych. To nic w stosunku do tego, co może kryć tam głębia oceanu.
Jedną już żeśmy uzyskali, jest to koncesja na środkowym Atlantyku na siarczki, miedzi, srebra, ale także pierwiastków ziem rzadkich. I znowu te pierwiastki ziem rzadkich są niezbędne do tego, uzupełniają naszą bazę surowcową, na przykład do rozwoju elektromobilności, do rozwoju nowych technologii, gdzie są krytyczne.
Program rozpoznania geologicznego oceanów, którego celem jest zwiększenie bezpieczeństwa surowcowego kraju, przewiduje, że w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące trzydziestego trzeciego na poszukiwania geologiczne na dnie oceanów przeznaczonych zostanie pięćset trzydzieści milionów złotych. Jako Polacy możemy też poszczycić się własnymi rafineriami na Morzu Północnym oraz Norweskim. Oczywiście nie są one w pełni nasze, ale dzierżawimy je, osiągając dzięki ich istnieniu całkiem spore zyski. Mamy też wkład w europejską energetykę oraz rynek w Norwegii. P G N I G prowadzi działalność w tym państwie od dwa tysiące siódmego roku. P G N I G Upstream Norway posiada obecnie udziały w pięćdziesięciu ośmiu koncesjach poszukiwawczo-wydobywczych na norweskim szelfie kontynentalnym. dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku P G N I G przejęło także dwadzieścia jeden koncesji na norweskim szelfie kontynentalnym po spółce Ineos i N P Norge. Intensyfikacja aktywizji złóż w ciągu trzech ostatnich lat pozwoliła spółce zwiększyć jej zasoby gazu ziemnego i ropy naftowej z osiemdziesięciu milionów do około dwustu milionów baryłek. Dokładnie tak prezentuje się mapa ukazująca, gdzie dokładnie wydobywamy gaz i ropę. Niestety póki co gaz niemal w całości trafia na rynek niemiecki, ponieważ nie ma jeszcze infrastruktury niezbędnej do tego, by przesłać go bezpośrednio do Polski. Ma to się jednak zmienić dzięki gazociągowi Baltic Pipe, który połączy złoża norweskie z Polską. Jak wiecie już zapewne z moich poprzednich materiałów, jeszcze w tym roku dzięki zakończeniu tego projektu możliwe, że gaz zacznie płynąć do naszego kraju. Produkcja ze złóż na norweskim szelfie kontynentalnym wyniesie około dwa i sześć dziesiątych miliarda metrów sześciennych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Właśnie tak poinformował wiceprezes Robert Perkowski. Byłaby to jedna czwarta możliwego przesyłu dzięki gazociągowi Baltic Pipe. Zdziwicie się, ale Polacy są też w posiadaniu licznych koncesji w Pakistanie. W dwa tysiące dwudziestym roku P G N I G pozyskało z pakistańskich złóż prawie trzysta milionów metrów sześciennych gazu, czyli o ponad pięćdziesiąt procent więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W kolejnych latach wydobycie planowane jest na poziomie trzystu milionów metrów sześciennych rocznie. P G N I G chce kontynuować prace poszukiwawcze na koncesji Kirthar. Planuje również wiercenie i zagospodarowanie kolejnych odwiertów eksploatacyjnych na złożach Rahman i Risku. Co więcej, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymaliśmy koncesję na wielkie złoża w Musakhel oraz nasza polska firma poczyniła w Pakistanie liczne inwestycje, a lokalnie uznawana jest za nowoczesną i przyjazną społeczności.
I've been in this industry for the past around five years now. And one thing that I've learned is that as a woman, you have to double prove yourself in everything you do. But, uh, for the past two years that I've been here, I've not felt like that.
This clinic is also established for the, our local workers and laborers.
Now, right now, the environmental working environment is not that tough as it was used to be in the beginning. Now you got all the facilities.
Polacy byli też w posiadaniu koncesji na bogate złoża w Libii, jednak z uwagi na wojnę domową w tym kraju prace zostały chwilowo wstrzymane i nie mamy pewności, czy współpraca zostanie przywrócona. Natomiast polski K G H M także jest w posiadaniu jednej z największych kopalni miedzi w Chile. Mowa konkretnie o obiekcie w Sierra Gorda, kupionym za zawrotną kwotę czterech miliardów złotych. Aczkolwiek podobnych własności posiadamy na świecie dużo więcej.
Jak więc sami mogliście w toku tego odcinka zobaczyć, Polska jest w posiadaniu licznych terenów położonych czasem tysiące kilometrów od naszego kraju. I choć nie są one w pełni naszą własnością, a raczej pewną formą wynajmu, tak mimo wszystko mamy do nich pewne prawa, przez co możemy czerpać z nich wymierne korzyści finansowe, rozwijając jednocześnie cały nasz kraj. Polskie działki na Pacyfiku i na Atlantyku mogą w niedalekiej przyszłości znacząco podnieść nasze bezpieczeństwo narodowe. Jednak miejmy nadzieję, że zostaną należycie wykorzystane, ponieważ nieraz dobre pomysły i okazje potrafiliśmy zmarnować. <coughs> Grafen. No dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Cześć!